Gdziekolwiek jest człowiek, tam jest powód do dobra. Ten cytat z pism Seneki Młodszego był przesłaniem jubileuszu pięćdziesięciolecia olsztyńskiej pedagogiki. Na uroczystość i konferencję przybyło około trzystu gości z Olsztyna i całej Polski.
pięćdziesiąt lat to długa historia i trochę się tego uzbierało. Chcieliśmy oddać hołd naszym poprzednikom, po to, by też umocnić nasze, naszą wiedzę i nasze, naszą motywację do tego, by działać w przyszłości na rzecz pomnażania tego dorobku i umacniania pedagogiki w Olsztynie. Także przygotowaliśmy uroczyste bardzo obchody, przygotowaliśmy specjalne medale pięćdziesięciolecia olsztyńskiej pedagogiki, dyplomy, wspomnienia, zdjęcia, piękny album jubileuszowy. Tym wszystkim chcemy powiedzieć tym, którzy byli przed nami i tym, którzy pracują teraz, obecnym pedagogom na Wydziale Nauk Społecznych, że mamy z czego być dumni, to jest ogromny dorobek i warto, by ten dorobek trwał dalej dzięki naszym działaniom.
To wielki zaszczyt stanąć dzisiaj tutaj przed Państwem, z pokorą pochylić, pochylić czoła przed Państwem, uznając Państwa dokonania w minionym pięćdziesięcioleciu olsztyńskiej pedagogiki. To wielkie wydarzenie, patrząc na wszystkich tych, którzy zechcieli zaszczycić tę, tę uroczystość swoją obecnością. Jestem przekonany, że konferencja, która została zaplanowana i nazwana Rekonstrukcje, rekonstrukcje pedagogiki akademickiej, troski, nadzieje, perspektywy, będzie konferencją absolutnie udaną i z tej konferencji wypłyną wytyczne, wnioski do dalszego rozwoju, do dalszego działania. Szanowni Państwo, chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Podziękować, na te podziękowania składam na ręce pani dziekan, ale podziękować wszystkim olsztyńskim pedagogom, tym, którzy brali udział w tworzeniu jej przed laty i tym, którzy brali udział w sukcesywnym rozwoju i nadal rozwijają pedagogikę olsztyńską. Podziękować za to, co zrobili. Przede wszystkim podkreślić wkład tej nauki w powstawanie uniwersytetu.
Dzisiaj należy to stwierdzić z całą mocą. Pedagogika jest jednym z filarów Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Była filarem szkoły, Wyższej Szkoły Pedagogicznej, bo tam powstawała, ale dzisiaj jest jednym z najważniejszych filarów Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Ogólnopolską konferencję naukową pod tytułem Rekonstrukcja pedagogiki akademickiej, troski, nadzieje, perspektywy, zorganizowanej z okazji jubileuszu pięćdziesięciolecia olsztyńskiej pedagogiki, uważam za otwartą.
Bardzo dziękuję, panie rektorze.
W uroczystości wzięli udział rektorzy, dziekani i prodziekani dwudziestu jeden wydziałów pedagogicznych z całej Polski oraz dwunastu dziekanów i prodziekanów U W M. Władze Komitetu Nauk Pedagogicznych P A N, władze Polskiego Towarzystwa Pedagogicznego, Towarzystwa Naukowego imienia Kętrzyńskiego i Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności P A N z Olsztyna. Władze pozostałych olsztyńskich uczelni, przedstawiciele współpracujących z W N S instytucji oraz emerytowani i obecni pracownicy wydziału, a także uczestnicy konferencji i letniej szkoły młodych pedagogów, którą Wydział Nauk Społecznych gościł w Łańsku.
Byliśmy bardzo wzruszeni. My byliśmy wzruszeni tym, że oni są wzruszeni, że, że czują się docenieni, że o nich pamiętamy. To zresztą była jedna z odpowiedzi, gdy wręczaliśmy z panem prorektorem do spraw kadr, profesorem Sławomirem Przybylińskim, te okolicznościowe medale, mówiąc dziękujemy wam, a oni mówili dziękujemy, że o nas pamiętacie. To były bardzo wzruszające chwile i jestem przekonana, że te, te chwile umocnią i nas, młodych teraz pracujących, jak i tych poprzednich, dzięki takiej więzi międzypokoleniowej ogromnej.
Podczas uroczystości wyróżniono ludzi, którzy wnieśli największy wkład w rozwój uniwersyteckiej pedagogiki.
Wydział Pedagogiczny w Olsztynie powołano w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w Wyższej Szkole Nauczycielskiej, później przekształconej w Wyższą Szkołę Pedagogiczną. trzydzieści lat później olsztyńska pedagogika na skutek połączenia szkół wyższych stała się uniwersytecką. Kontynuowała dorobek i tradycję Wyższej Szkoły Pedagogicznej i Akademii Rolniczo-Technicznej, w której funkcjonował Zakład Pedagogiki.
Chciałabym podkreślić, iż pedagogowie czują się bardzo docenieni i zauważani również w Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Obecność trzynastu dziekanów innych wydziałów, obecność kolegium rektorskiego pokazuje, iż pedagogika w uniwersytecie jest zauważana, że z pedagogami władze uniwersytetu, inni dziekani chcą współpracować, że jesteśmy ważni i słuchani. I to jest, myślę, ogromna siła również naszego uniwersytetu, taka jedność i umiejętność współpracy pomiędzy dziekanami wydziałów. Mam nadzieję, że to pozwoli nam w miarę spokojnie przejść ten burzliwy okres zmian, który nas czeka.
Podczas uroczystości oznaczono też osoby współpracujące i wspierające Wydział Nauk Społecznych w Olsztynie.
Organizatorzy z okazji jubileuszu przygotowali niespodziankę.